Witajcie. Przypuszczam, że podobnie jak ja, Wy również macie ochotę już na zapachy świeższe, bardziej kwiatowe, bardziej cytrusowe. Co prawda cały czas mamy zimę, ale wiosna czasami gdzieś tam wisi w powietrzu i właśnie przypominają nam się takie kompozycje. Ja niedawno odwiedziłam moje kochane dziewczyny z perfumerii Jolka i jak myślicie? Tak, przytargałam ze sobą do testów dwie propozycje, co prawda z roku 2023, ale jakoś tak cichutko o nich było. Ogólnie jest o nich dosyć cicho. Nie wiem dlaczego. Czy słusznie? Okaże się. Mam tutaj dla Was perfumy mainstreamowe, które wyróżniają się w pewien sposób. Jedne i drugie są to kompozycje, które możecie spokojnie stosować wiosną i latem. Jedne i drugie mają piękne, dosyć ciekawe, intrygujące opakowania, które za chwileczkę Wam pokażę. I jedne i drugie mają w sobie nutę fiołka. Więc jeżeli lubicie taki delikatny puder w perfumach, lekką cytrusowość, kwaskowatość, owocowość, to będzie filmik dla Was. Zacznę od Burberry Her Petals. Tutaj je mam. Zobaczcie, jak się ślicznie to prezentuje. To są płatki, oczywiście sztuczne. Już na pewno zwróciła Waszą uwagę konsystencja. To są, słuchajcie, takie perfumy w żelu, takim ciekłym żelu. To są oczywiście sztuczne płatki, ale powiem Wam, że prezentuje się to dosyć ciekawie i interesująco. Musicie przyznać, buteleczka jest bardzo intrygująca. I ten kolor w środku płynu. Taki zgaszony róż połączony z odrobiną beżu. Czy ma odzwierciedlenie w nutach zapachowych, w akordach? Niekoniecznie. Akordy macie tutaj następujące. Owocowy, bursztynowy, fiołkowy oraz drzewny. Nutki zapachowe. Dzikie jagody albo leśne owoce, fiołek, jaśmin, bursztyn. Na pewno jesteście ciekawi, jak reaguje ten żel. Ja byłam <laughs> bardzo zaintrygowana, zanim jeszcze je wypróbowałam. Powiem tak. Postać żelu jest dosyć ciekawa. Nie tworzy takiej chmurki, jak przy normalnych, zwykłych perfumach. Zresztą Wam pokażę. Nałożę je sobie tutaj na rękę. Obserwujcie.
Widzicie? Jest ta chmura, ale ona jest znacznie gęstsza, intensywniejsza i perfumy tworzą na skórze taki delikatnie wodny ślad, który po jakimś czasie jakby się wchłania, zanika. W każdym razie przypomina to troszeczkę taką, <laughs> może to dziwnie zabrzmi, i rzadką galaretkę. No taki właśnie żel. A jaki to jest zapach? Słuchajcie, macie piękne, cytrusowo-owocowe otwarcie, w którym na pewno wyczuwacie słodkość i jednocześnie kwaskowatość owoców leśnych połączonych z fiołkiem, który za jakiś czas nam się pokaże, połączy się z bursztynem i sprawi, że ten zapach będzie taki owocowo-kwiatowy, bo jest tutaj też jaśmin, ale jednocześnie też głęboki. Jest tutaj mocne nawiązanie do pierwowzoru, ale tam ja wyczuwałam osobiście taką bardzo syntetyczną nutę. Tutaj tej syntetyczności jest zdecydowanie mniej. Jest to zapach jakby świeższy, delikatniejszy, ale delikatniejszy w swojej naturze, w swojej konstrukcji. Bo tam, mówię, ta syntetyczność była dosyć mocno wyczuwana, a tutaj jest tak naturalniej, bardziej okrągło, bardziej właśnie jak te płatki. Delikatnie. Co nie znaczy, że zapach jest delikatny i słaby. Muszę przyznać, że wszystkie perfumy w tej linii nie są, przynajmniej u mnie na mojej skórze, jakimiś tytanami projekcji i trwałości. Ale spokojnie 5-6 godzin można od nich oczekiwać. Pierwsza godzina to jest naprawdę piękna, przyjemna, otulająca, widoczna projekcja. Potem one powolutku gasną. Pokażę Wam rękę. Widzicie, już nie jest tak, <laughs> chciałam powiedzieć, bardzo błyszcząco. Nadal widać olejki, ale skóra zrobiła się suchsza i przez jakiś czas ona jest taka delikatnie klejąca. Nie brudzi ubrań, bo już było to sprawdzane, testowane, więc spokojnie możecie je nanosić, ale dla samego efektu właśnie na skórze wygląda to pięknie. I kiedy przykładam teraz rękę, ja naprawdę bardzo ładnie czuję owoce z tym fiołkiem, który nadaje takiej delikatnej pudrowości i do tego dochodzi jaśmin, który wcale nie gra tutaj pierwszych skrzypiec, o nie, on tworzy bardziej tło.
Fiołek, owoce i bursztyn na mnie, na mojej skórze grają główną rolę. Jest to na pewno piękny zapach, taki całodzienny. Na wyjście z koleżankami, na zjedzenie obiadu z rodziną, na wyjście do pracy. Bardzo uniwersalne perfumy na wiosnę i na lato. Piękne, nieinwazyjne, bardzo kobiece. No słuchajcie, ze świetną prezentacją, no <laughs> dla samego, słuchajcie, nawet może to zabrzmi głupio, ale takiego bawienia się tym, co się dzieje tutaj w środku. Sporo radości jest używania tego flakonu, tak Wam powiem. No i kolejne. Tym razem będzie to Marc Jacobs i Daisy Pop. Zapach również z 2023 roku o akordach cytrusowych, fiołkowych, ozonowych. I macie tutaj grejpfrut, liść fiołka, uzu, kumkwat, jaśmin, piżmo, wanilię i pampelwood, chyba tak to się czyta. Jest to jakaś molekuła bliżej nieokreślona, coś związane z akcentami drzewnymi. I jakiż z kolei to jest zapach? Jak widzicie, flakon bardzo intrygujący. Ten róż jest bardziej podbity niż tutaj widzicie na filmie, jest intensywniejszy. I te kolory, słuchajcie, od razu, znaczy sam wygląd flakonu i kolory skojarzyło mi się z pop art. Akurat teraz z moimi dzieciakami omawiamy ten nurt, także jest <laughs> bardzo na czasie, tak powiem. No, powiem Wam, że całkiem ciekawie to wygląda. Nie jest może to totalnie moja stylistyka, bo ja lubię raczej, kiedy flakony są przezroczyste, kiedy są mniej rysunkowe, tak to powiem. Nie chciałam powiedzieć infantylne, ale zobaczcie, ta moc kolorów tutaj. Mamy zielony, mamy fioletowy. Zieloność może symbolizować tutaj cytrusy, to może być fiołek, no a ten róż, ciężko mi <laughs> powiedzieć, powiem tak, może kumkwat. W każdym razie nałożę je sobie na skórę. To jest 50 ml, a tutaj bodajże 88. Takie dziwne te pojemności są, przynajmniej tutaj, tak mi się wydaje. W każdym razie skupmy się teraz na nich, teraz one mają swoje 5 minut. Popatrzcie na atomizerek. Bardzo przyjemnie, miękko chodzi.
I teraz tak. Niewątpliwie ma bardzo mocne cytrusowe otwarcie. To jest zapach dla miłośników cytrusów. Są one tutaj wybitne. I dopiero też po chwili dopuszczają do siebie liść fiołka i ten zapach robi się łagodniejszy, bardziej zielony, bardziej pudrowy. Ale cytrusy to jest to, co wyczuwacie najmocniej. I nie są to cytrusy słodkie. Są to cytrusy rześkie, kwaskowate, kojarzące się bardziej z takim kwaśnym sokiem albo goryczką ze skórki. Ale nie przypomina to w niczym detergentu, bo cytrusy lubią czasami tak pachnieć jak środki czystości. Oczywiście wiele zależy od Waszej skóry. Niektóre na mnie tak pachną, ale tutaj akurat tego nie ma. Jest tak zielono, cytrusowo, delikatnie pudrowo. I macie tutaj piżmo i wanilię. Powiem Wam, że u mnie na mojej skórze, kiedy cytrusy już odchodzą w niepamięć, ta wanilia jest bardzo delikatna i to piżmo też. Najlepszym, najmocniejszym momentem tego zapachu jest jego początkowa i środkowa faza. Po 3 godzinach, ja mam je tutaj wcześniej nałożone, ja je wyczuwam, ale one są bardzo miękkie i w moim pojęciu takie trochę nijakie. Szkoda, bo zaczęło się naprawdę ciekawie, interesująco, z fajerwerkami bym nawet powiedziała. I byłam bardzo zaintrygowana i ciekawa, cóż takiego później z nich wyjdzie. No nie wyszło u mnie przynajmniej nic takiego przykuwającego uwagę. Ale początek, mówię, pierwsza godzina jest przyjemnie. Ja tutaj również czuję jakąś taką zieloną nutę, taką delikatnie trawiastą. Tutaj przecież nie mamy żadnej trawy. Może nawet trawa cytrynowa, ale nie. Są to owoce. I wiecie, co jest ciekawe w tym zapachu? Mimo tego, że to są cytrusy, za każdym razem, kiedy ja je nanoszę, mam przez chwilkę taki delikatny ból głowy. Chociaż może ból głowy to jest za mocno powiedziane, ale takie delikatne ćmienie. Nie wiem, czy to jest reguła. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Gdy nagrywam ten film, przypuszczam, że potem jeszcze raz przynajmniej je nałożę i kiedy będę robiła takie podsumowanie pod koniec, zapiszę Wam taką notatkę albo dodam w komentarzu pod filmem, czy po raz kolejny to ćmienie się pojawiło, bo to jest może ważna informacja dla osób, które są wrażliwe na zapachy. Mówię, jest pięknie cytrusowo, ale to dało mi do myślenia.
Jednak, jeżeli mam być szczera, z tych dwóch zapachów zdecydowanie bardziej spodobało mi się Burberry Her Petals, dlatego że jest to zapach bardziej mój, ma lepsze parametry. O, właśnie tutaj Wam nie powiedziałam. Tutaj mamy takie 4 godzinki, 4 do 5, gdzie naprawdę ostatnie są bardzo takie delikatne i miękkie. Tutaj jest zdecydowanie większa intensywność, jeżeli chodzi o koncentrację zapachu. Także sami zdecydujcie. Niewątpliwie jedne i drugie są świetne na wiosnę i na lato. Jeżeli chcecie odświeżyć swoją garderobę perfumową, koniecznie musicie się nad nimi pochylić, ponieważ mimo tego, że wiecie, Daisy wyprodukowali <laughs> naprawdę mnóstwo flakonów, nawet nie mam pojęcia ile, ale na pewno, słuchajcie, no sporo. Nie chcę tutaj rzucać liczbami, bo wyjdzie śmiesznie, ale co roku albo nawet i dwa razy w roku wychodzą edycje. Oczywiście edycje bardzo często limitowane, to nie wiem, czy to jest limitka. Tutaj na pewno. Tutaj dlatego, jeżeli ktoś ma ochotę, to raczej się śpieszcie. Cóż, jeżeli chodzi o ceny, no tutaj wychodzi zdecydowanie korzystniej niż tu. Ja nie wiem, dlaczego Burberry się uparło na tak straszne windowanie swoich cen. Nie jest to dobre, słuchajcie, dla perfum mainstreamowych. Dla żadnych perfum, bo jeżeli ceny są zbyt wysokie, my rzadko mamy ochotę sięgnąć do portfela, chyba że coś naprawdę nas oczaruje, bo ja sama wiem po sobie, że jeżeli coś mi się podoba, a perfumy są drogie, no, <laughs> stanę na rzęsach, ale w jakiś tam sposób je sobie kupię, bądź w odlewce, bądź we flakonie. No, to <clears throat> tą przykrą kwestię zostawmy, wiemy jak jest. Mówię, tutaj wychodzi lepiej, choć jak przeliczę na mililitry. A jak Wam się podobają? Które, gdybyście, słuchajcie, zróbmy taką zabawę. Gdybyście mieli mieć je zasponsorowane. Niestety nie mam próbek dla Was, ani też flakonów, więc to nie jest żadna podpucha. Ale gdyby ktoś miał Wam je sprezentować, tak? Które byście wybrali? Możecie się kierować, słuchajcie, zapachem, tym, co Wam powiedziałam, albo po prostu wyglądem flakoników, albo miłością do linii, czymkolwiek chcecie. Co wybieracie? Napiszcie mi w komentarzach, będzie mi bardzo miło. Zobaczymy, co wygra. Czy Marc Jacobs i jego Daisy, któraś z kolei, czy Burberry Her, kolejna edycja limitowana. Ja dziewczynom z perfumerii bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogłam je poznać. Powiem Wam tak. <laughs> To Wam powiedziałam.
Jakoś tak bardziej. Tu jest fajnie, ale tu... No, one teraz się zrobiły takie delikatnie słodziutko. Piękne. Już te cytrusowe akcenty gdzieś tam poszły. I mamy ten fiołek z owockami. No cudo. I plus bursztyn. Och. Tutaj dalej cytrusy. Dalej ta świeżość. Dobrze. Nie będę przedłużać, bo ja tak lubię, słuchajcie, przeciągać w nieskończoność. Umawiamy się. Ten czy ten? Napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego razu. Pa!